Zasłabnięcie dotyczy sytuacji, kiedy nie doszło do utraty przytomności. Natomiast omdlenie wiąże się z krótkotrwałą utratą przytomności i jest wywołane przejściowym niedotlenieniem mózgu. Jeśli jesteś świadkiem zdarzenia, postaraj się podtrzymać poszkodowanego, aby złagodzić jego upadek. Jeśli nie byłeś świadkiem zdarzenia, oceń sytuację i bezpieczeństwo. Ułóż poszkodowanego na twardym podłożu. Udrożnij drogi oddechowe i sprawdź, czy poszkodowany oddycha. Jeśli poszkodowany nie oddycha, rozpocznij resuscytację. Jeśli poszkodowany oddycha, ale jest nieprzytomny, ułóż poszkodowanego w pozycji bezpiecznej. Wezwij pogotowie ratunkowe, jeśli poszkodowany nie odzyskuje przytomności lub doznał urazu. Kontroluj oddech u poszkodowanego. Nie podawaj poszkodowanemu niczego do picia i jedzenia. Ryzyko zadławienia. Chroń poszkodowanego przed nadmiernym wychłodzeniem, przegrzaniem. Po odzyskaniu świadomości, jeśli to możliwe, zapytaj poszkodowanego, co się stało, jak można mu pomóc. Podczas wędrówek może dojść do użądlenia lub ukąszenia. Jeśli to możliwe, przemyj ranę roztworem wody z mydłem. Usuń żądło i zabezpiecz ranę jałowym opatrunkiem. W przypadku ukąszenia przez węża możemy dodatkowo unieruchomić kończynę i założyć opaskę uciskową powyżej rany. Poinstruuj poszkodowanego o konieczności konsultacji lekarskiej.